Once you were strong, but now you are weak and you are alone. The destroyer knows of your coming. Then I'll make this quick.
To arms! Slay him!
Hej, co tam? Z tej strony Kyuukei i witam w kolejnym odcinku Rec n Roll. Co tam pozytywnie słychać, bo właśnie mnie obrzygowywuje kurwa jakiś hunter z Resident Evila. O, najpierw go oczyścimy. Pyk. A, ups, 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 ups. Jezu, Jezu, użyga. Wow. Dawaj życie, życie, życie. Tamten już ginie. Hunter ginie. Aaaa! To ty. Dobra, uciekać teraz, uciekać, uciekać, uciekać. No wybuchaj, koleś, co ty kurwa robisz? I co, nawet życia nie dałeś. Dzięki. Dzięki. Te moby tutaj są strasznie chamskie w tej grze. Dobra, co ja teraz miałem zrobić, bo kurde, nie pamiętam. Aha, bo tamto zrobiliśmy na górze, że tamto się... Oj, trafiliście do złej windy. Motherfuckers. Ciachu, ciachu, rachu. <gasps> Kosa wyższy poziom! Kosa aż wibruje. Od energii wzrasta jej niszczycielska siła. Kurwa, mam wibrującą kosę. Zajebiście, kurwa, takiej broni jeszcze nigdy nie miałem. Wibrująca kosa. Czy tylko mi wydaje się to trochę <laughs> dla kobiet? <laughs> Nie no, w sensie dziwne. No, otwierać, otwierać. O, tutaj ostatnio walczyliśmy z oprawcą, który moim zdaniem był w pytkę. Fajnie był zrobiony. Miał jakiegoś kurwa zombiego w sobie. <laughs> Zombiego miał w sobie. Dobra, tutaj musimy pewnie co zrobić, tak? A nie, to się wyciąga, a nie wpycha.
No dobra, to co teraz? Kolejny filar nam się pojawi i wtedy będziemy mogli przejść dalej. No. Bravissimo! Lepiej bym tego nie wymyślił. Dobra, jedziemy. Kamera. Wróć w moje władanie. A tam coś jest w ogóle? Czy to jest takie dziulstwo, że ja tylko będę myślał, że tam coś jest i że tam powinien iść, a jednak to będzie bullshit. Tak, tam coś na pewno jest. O, myślałem, że się tego złapię. <laughs> Kurwa. QK, ty jesteś zajebisty śledczy. Tak, tam coś na pewno jest. I kurwa skacze w przepaść. <sighs> No nic. Ale tutaj przecież no, to się aż prosi, żeby się tego złapać. Dobra, lecimy tam. Co tutaj teraz będzie? Czemu tu jest jakieś kurwa wejście? O co chodzi? Czemu tu jest tak? A czemu tu jest... What the fuck? I którędy? Co ja teraz mam o tym myśleć? Pójdziemy tu, no bo tak. Myślicie, że to przeskoczę? Dawaj, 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 dawaj. Okej, przeskoczony. A, tu się znowu przychodzi. Tamtędy. Mam wrażenie, że ja tu kurwa kiedyś szedłem. Ale nie wiem. A wy co o tym sądzicie? Tak mi się skromnie kurde wydaje, że ja tu chyba byłem. Spadł. <laughs> Co to jest? Tu byłem, dobra, wracamy tam. Ja pierdzielę, sorry pozytywni, że za taki zamot. Znaczy nie wiem, czy tu byłem na 100%, ale strasznie mi się kojarzy to wszystko, że ja tu już kurwa robiłem taką samą serię jumpów i w ogóle. Puśćcie, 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 okej, lecimy szybko tam, bo tam mieliśmy iść do tych głównych drzwi, które nam się odblokowały. Zobaczmy, co one w ogóle tworzyły. Aha, bo ja tu, no tak, faktycznie, ja tu byłem wcześniej, nie? O, tutaj ten krzyż, zwróciłem uwagę na krzyż. No właśnie, kuźwa. Dobry jestem. Tu i tu. Co, znowu kamera? Zajebiście, dzięki. Uwielbiam, kiedy mi się blokuje kamera. O, jest tu jakaś lawa, bo ja chcę się zabić, kurwa. Chociaż nie, bo mam mało życia. A i tak zginę, kurwa, jak szmata teraz.
No i ja pierdzielę i tak, musi się kamera zepsuć, musi, bo przecież... Aha! Dobra, ona się nie psuje. <laughs> Właśnie wpadłem na genialny pomysł, że... O kurwa, życie, nie, to nie jest życie. Właśnie wpadłem na genialny pomysł, że gdyby tak dać jeszcze raz F, które pozwala mi namierzać parę naraz celów za pomocą shurikena, to może by się to odblokowało. I tada, tak oto qkei kurwa w 5 odcinków odgadnął zagadkę zacinania się kamery. Nie to znowu, to miało być. Dziękuję bardzo. Gdzie ty tam uciekasz? Że jeden. Ciachu, ciachu. Ciachu, ciachu, co tak kurwa stoisz? Rób coś. I fatalita, dziękuję. Wy tu dostajecie z kosy, bo ona wibruje, czujecie to? Ah, przydałyby się teraz jakieś słodziutkie anielice, to... Z wibrującą kosą na pewno by miały fun. Ale dalej twierdzę, że za bardzo tracę życie i za mało używam kurwa tych super skilli, skoro tutaj mamy o... To. Kurwa, niepotrzebnie to wziąłem. Tak myślałem, że tu jeszcze wyskoczą. Odsuńcie się, ja tu muszę Huntera bić. Okej. Hunterzysko, wielkie psisko. Huntera, Huntera, Huntera. I jest już pozabijany, pozamiatany. O, dziękuję bardzo. Teraz mogę się z wami zająć, proszę. Ciach, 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 ale te kombosy są śliczne. Co teraz? Aha, miecz muszę wziąć, okej. Biorę miecz. I co teraz? <gasps> Dwóch aż! Wow! Zrobimy kamienną skórę, kurwa. Jedziemy. Come on, bitch. Come on, come on. Come on, bitch. Come on, come on, come on. Teraz ty, no. Come on, bitch. Come on, come on. Come on, bitch. Come on. Dwóch stripteaserów przyszło i zaczynają mi się tu kurwa rozbierać. Zgaduję, że pewnie chcielibyście poczuć moją wibrującą kosę, ale jakoś tak bardziej wolę walczyć z wami mieczem. Chociaż masz z kosy, co tam. No właśnie, i kosa nie jest zbyt. Jestem słaby, kurwa? Który to powiedział? Zaraz was sfiniszuję, to kurwa będziecie mieć. Proszę bardzo, ja jestem <laughs> słaby. Ziom, kurwa, ty słabych nie widziałeś. <laughs> Gdzie uciekasz?
Tu jestem. No i finish. Fatality. Dziękuję bardzo. No, mogę już wracać stąd? Zróbcie mi tu jakieś... A, to się potegowuje do góry. Jakie sprytne. Dobra, jedziemy z tym. Otwieramy. I... Co teraz? Co teraz? Co teraz będzie? Gdzie mam iść? Gdzie mam iść? Mam wracać? Aż tak bardzo? Wracać? A może tędy wrócimy? Tędy będzie szybciej, nie? Znaczy szybciej. Tak mi się wydaje, że szybciej. Sprawdźmy. I jump tutaj. Nie, wojna! Nie dość, że masz mało życia, to jeszcze mnie nie słuchasz, tak? Ah. Wrócimy tu. I teraz jump tu. No. Jump w bok. I jump tu, okej. I teraz powinno się udać, bo po prostu otwieramy to tak. Ja już kurwa zapomniałem, gdzie ja jestem. Nie! Co ja się zgubiłem tutaj w tym? Aha, to... Dobra, już chyba kojarzę. Tędy się idzie. Tak kiedyś wpadłem do lawy, pamiętam to miejsce. <laughs> Okej, wchodzimy tutaj. I to są te drzwi. To są te drzwi, dokładnie. To jest to. <laughs> Masz trzeci miecz. Trzymaj mocno go, trzymaj. Teraz macie trójkącik z mieczami. Chcecie, użyczę wam trochę mojej wibrującej kosy. Ona i wibruje, i wiruje. Wszystko kurwa, wszystkie funkcje ma. Jak na prawdziwą kosę 2013 przystało. Dobra, lecimy do góry, tak? Posążki. Wow. Okej. Okej. Co teraz? Okej, dobra, dziękuję. Ale... O, jesteśmy tutaj, właśnie, właśnie, właśnie. Właśnie, właśnie, właśnie. Sprawdźmy, czy shuriken działa na odbyty. Sprawdźmy to, sprawdźmy, sprawdźmy, bo jestem strasznie ciekawy. Uwaga. Działa? Działa! Jest! Kurwa! Uaaaa! Działa. Zajebiście. I co tutaj mamy? Na pewno coś zajebistego, bo było ciężko to zdobyć. Co jest? Co jest?
Kurwa co? 10 mam zebrać takich... Zajebiście! To już mam pozamiatane, bo tego na pewno nie zbiorę. Co, schodzimy na dół, co tu jest? Są jeszcze dwa. O, życie! <laughs> Dzięki. O, może tu jest pozostałe 9. No dobra, mamy zwiększony poziom gniewu. No dobra. A, może być. Skrzydełkami do góry. Teraz, skoro wróciliśmy do tego momentu, gdzie... Ups. <laughs> Nie. Dawaj, ciśnij, wojna, ciśnij, ciśnij. Okej. Gdzie teraz? Tutaj? <laughs> Hello? Dobra, okej. Co teraz? Tutaj jeszcze jest te ukryte, ale kurde, jak to mam rozwalić? Co mam rzucić przez tamto? To będzie kurwa dzikie, ja takiego cela nie mam. Spróbujmy. Haha! Się grało kiedyś w kosza. Wow, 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 wow. Co my tu mamy? Odłamek kamienia życia. Tududu. O, dostajemy nową czachę. Zajebiście, tego mi brakowało właśnie. Wow, ale żeśmy teraz jebnęli sobie upgrade'a. Upgrade'a zajebistego. O, jakie świece. O, zamknięte drzwi. Dobrze, że wszystko pozbierałem, a przynajmniej wszystko, co widziałem do zebrania. O, to lecimy. I co tu nas czeka? Co tu nas czeka? Tutaj już jesteśmy coraz bliżej. Aaaa! W kolejnym odcinku zobaczymy, co nas czeka, więc dzięki za oglądanie, kochani. Trzymajcie się i bądźcie tak pozytywni, jak jesteście.